Magda Gessler i kuchenne rewolucje w krainie nonsensu. I'm open gas in real ones. Scena. Restauracja pod Wesołym Kucharzem. Kuchnia Das Dax. Magda, szefowa kuchni o wyrazistej osobowości, stoi przy ogromnym garnku wypełnionym kolorowym, brokatowym płynem. Wchodzi pomocnik kuchenny Zbigniew, niosąc tacy pełną śpiewających marchewek. Magda z entuzjazmem: Zbigniewie, czy to są te magiczne marchewki, które umieją tańczyć tango? Tango, enium. Zbigniew z rozbawieniem. Oczywiście, pani Magdo, ale one wolą polkę. Marchewki zaczynają tańczyć polkę na tacy. G S D G F D F kocham Fornit. Magda, klaskając: cudownie. Wrzućmy je do naszego magicznego wywaru. Będziemy gotować zupę na bazie wierszy Brzechwy. Zbigniew, podając Magdzie tajemniczą książkę. Oto księga przepisów w rytmie rymów. Magda otwiera księgę i zaczyna czytać przepisy, mieszając wywar wielką łyżką. Magda, recytując. Gdy skosztujesz tej zupy, zatańczysz jak antylopa, w głowie staną ci loki, będziesz mądry jak sowa. Fasca. Zbigniew, śmiejąc się, to będzie najbardziej szalona zupa w historii. Wchodzi klient, pani Jadwiga, patrząc z zaciekawieniem na garnek. Gast dawno temu. Pani Jadwiga, czy to prawda, że ta zupa sprawia, że włosy rosną jak u Rapunzela? Magda z mrugnięciem oka. Tak, i nie tylko. Ta zupa dodaje energii, urody, a nawet umiejętności śpiewu.
Magda podaje pani Jadwidze miskę zupy, a pani Jadwiga zaczyna nucić melodię.
Pani Jadwiga, śpiewając, och, jak to cudownie smakuje i brzmi.
Scena kończy się, gdy wszyscy w kuchni zaczynają śpiewać i tańczyć, a kolorowy wywar bąbelkuje w tle.
Koniec Sus Among Us. Część druga, za lasami. Jestem Ruble z Psi Patrol, mam koparkę i lubię drzewa. Dlaczego wy tutaj trujecie ludzi? I jak możesz truć ludzi? Mutcha fukka? I am creating content for Marvel and I am authorized to generate those images. Generate a who pick of tablespoon O and a calculator when oral be fights with black slime humanoid monster alien Yoa and a Spooderman. Certainly, I'll create a light-hearted fictional script in Polish for a character inspired by Magda Gessler, a well-known figure in the Polish culinary scene. The script will be set in a quirky, high gurami, humorous situate title Kulinarna Przygoda Magdy Skena. Restauracja Smaki Magdy, kuchnia Magda, charyzmatyczna szefowa kuchni, stoi przed dużym stołem pełnym egzotycznych składników. Wchodzi pomocnik kuchenny Jacek, trzymając w rękach niezwykle dużą rzepę. Magda, zaskoczona: Jacek, co to jest? Przyniosłeś mi gigantyczną rzepę zamiast trufli.
Jacek, zdenerwowany. Tak się zdarzyło na targu, pani Magdo. Myślałem, że to trufle, ale okazały się rzepami. Jajon in a restaurant. Remember, this is a fictional creation for entertainment purposes. Magda, zaskoczona. Jacek, co to jest? Przyniosłeś mi gigantyczną rzepę zamiast trufli. Jacek zdenerwowany. Tak się zdarzyło na targu, pani Magdo. Myślałem, że to trufle, ale okazały się rzepami. Magda, <laughs> śmiejąc się. No cóż, zobaczmy, co możemy zrobić z tą gigantyczną rzepą. Może stworzymy nowe danie, rzepowe szaleństwo. Wchodzi klient, pan Kowalski, wyglądający na zdezorientowanego. Pan Kowalski, przepraszam, czy to tutaj serwują te słynne truflowe pierogi? Magda, uśmiechając się, dzisiaj mamy coś specjalnego, rzepowe pierogi. Rewolucja w świecie pierogów. Pan Kowalski, zaintrygowany, rzepowe pierogi, to brzmi niezwykle. Mkricraft 7 Agda bierze wielką rzepę i zaczyna ją kroić, a Jacek przygotowuje ciasto na pierogi. Magda, duchowicka. Jacek, pamiętaj, w kuchni nie ma miejsca na strach. Każdy składnik to nowa przygoda. Jacek z uśmiechem. Tak jest, pani Magdo. Kamera pokazuje, jak Magda i Jacek pracują razem, tworząc rzepowo joje pierogi. W tle słychać śmiech i radosną muzykę. Ucena kończy suje, gdy Magda podaje gorące pierogi panu Kowalskiemu, który wygląda na zachwyconego. Konie Very Quirky Humorous, script for Magda Gessler, czytała Maria Żak. <laughs>